Hej, oczka, witajcie sobie. Witajcie na moim kanale z strony Kryty Podłoga Koniki. I wczoraj wam nagrywałam shortsa. Jak wy to będziecie oglądać, nie wiem kiedy. A ja to nagrywam w poniedziałek. A we wtorek nagrywałam shortsy. I mówiłam wam w tych shortsach, że pokażę wam nowego konia już za niedługo. I oto on. Taki piękny konik. Nazywa się ogólnie Ravenek. Raven. Mm. I my ogólnie sobie jeździmy teraz drągi. Uwielbiam go, jest taki fajny. Y, ogólnie będę na moich innych koniach też jeździć. Będziemy takie mini te skakać. Dobry koń! Bardzo dobrze! Bardzo dobry konik. Dobry konik. Galop. Uh, uh. Dobry konik. Bardzo dobrze. I to był taki krótki odcinek. Taki krótki. Bajo, bajo.